Politycy, których wszyscy państwo znają, jeszcze nigdy nie zamienili ze sobą słowa. Panowie Zbigniew Ziobro i Janusz Palikot, zapraszam. Dzień dobry, panie ministrze. Dzień dobry. Dzień dobry, bardzo proszę. Witam panów. Cieszę się bardzo, że panowie przyjęli zaproszenie. Zacznę od tej informacji, która dzisiaj się pojawiła, od wniosku, ja nie wiem, czy wniosek jest dzisiejszy, ale informacja jest dzisiejsza, że mm, zwrócił się pan Zbigniew Ziobro do pani marszałek Sejmu o zdjęcie, w cudzysłów, immunitetu pana Palikota za jego wypowiedź.
Ja chętnie od razu się zgadzam sam zrezygnować z tego immunitetu. Nie będę musiał fatygować pani marszałkini Kopacz. Także proszę na to liczyć.
Przyjmuję to ze zrozumieniem i satysfakcją. Mam nadzieję, że pan poseł nie zmieni zdania. Myślę, że tego rodzaju sprawy warto rozstrzygnąć przed sądem, zwłaszcza że dotyczą zarzutów poważnych, no bo jakby się okazało, że ma pan rację, to też byłoby to, byłaby to ważna informacja.
Jeśli, jeśli pan minister pozwoli, to, tak. Bo państwo nie, nie mają prawo nie wiedzieć, o co chodzi. Chodzi o wypowiedź pana posła Palikota w kropce nad i.
Przed roku mniej więcej.
Tak. Pan Palikot pytany wówczas, czy podpisałby się pod słowami Kazimierza Kutza, że Kaczyń, cytuję, że Kaczyński razem z Ziobrą zabili niewinną kobietę, chodzi o Barbarę Blidę, miał odpowiedzieć: tak i powiem, że mam nadzieję, że przez tych dwóch panów, Kaczyńskiego i Ziobrę, już żaden człowiek w Polsce nie będzie zabity. I ciągnął pan ten wątek. Wracając do wątku o tej odpowiedzialności za śmierć niewinnej kobiety, bardzo współczuję teraz tej nowej mamie, tej żonie Ziobry, temu dziecku, które się urodzi. No przecież jak można żyć przez całe życie z piętnem ojca, które ma ręce wymaczane we krwi? Koniec cytatu.
Tak, no to są szokujące konsekwencje pana postępowania. Wielu ludzi do tej pory poturbowanych na całe, całe życie. Profesor Widacki, profesor Podgórski całkowicie oczyszczony prawomocnym wyrokiem z zarzutów, które pan mu publicznie postawił. Już nie wspomnę o panu doktorze Garlickim, pani Barbarze Blidzie, czy bardzo wielu innych ofiarach pańskiej działalności jako prokuratora i ministra sprawiedliwości. Pan skrzywdził tak wielu ludzi, <laughs> że to, że pan teraz dzisiaj chce atakować mnie, który panu to wypomina, no, w największym stopniu pokazuje świat hipokryzji, w którym pan funkcjonuje, na, na który nie ma...
Ja prawdę mówiąc przez sekundę myślałem, że pan poseł skorzysta z okazji, żeby za...
Wyjąć sprawę z sądu i przeprosić.
No nie, wie pan co, jeżeli ja cytuję to sformułowanie, to jest trawestacja powiedzenia pana ministra sprzed wielu lat, kiedy pełnił funkcję prokuratora generalnego, że żaden człowiek już przez tego pana nie będzie zabity, a propos doktora Garlickiego, to ja chcę w ten sposób dać szansę panu prokuratorowi wejścia na dobrą drogę i zrezygnowania z, z tego sposobu myślenia. Chcę doprowadzić do pewnego absurdu jego własne słowa i pokazać mu, jak one się mogą zwrócić przeciwko niemu samemu. No ale zamiast tego jest wyrok czy wniosek do, do sądu i, i ściganie kogoś, kto pana przywołuje do porządku.
U, ugody nie będzie w tej sprawie.
Cóż, wydaje mi się, że pan poseł Palikot, mówiąc o pozbawieniu życia, ma na myśli swoją działalność, w której promuje narkotyki i pewien sposób życia, który może rzeczywiście, nie tylko może, ale rzeczywiście prowadzi wielu młodych ludzi nie tyle na manowce, ale do e, tragicznych konsekwencji, do śmierci, do grobu. E, I niestety ta e, pana działalność e, będzie niosła owoce, jeśli ona będzie bez reakcji i bez stanowczy, stanowczego sprzeciwu. Natomiast co do mojej działalności, jeśli pan pozwoli, jako prokuratora generalnego, to ona miała na celu to, aby chronić ludzi przed przestępczością, chronić ludzi przed groźnymi ludźmi, którzy też odbierają życie w ramach zbrodni, którą chce pan mi przypisać. I muszę pana poinformować, że w wyniku moich działań po dwóch latach, kiedy odchodziłem z urzędu, w Polsce popełniono o tysiąc przestępstw mniej każdego dnia, czyli o tysiąc osób mniej stawało się ofiarami przestępstw w wyniku działań, jakie koordynowałem i podejmowałem jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny. To się nie wzięło znikąd. I rzeczywiście konsekwentne działania, jakie prowadziłem, przynosiły wymierne efekty. Więc wśród tych pewnie przestępstw, które nie popełniono, były też przestępstwa zabójstwa, bo zabójcy trafiali tam, gdzie ich miejsce, czyli do zakładów karnych, a pan o ich prawa być może chciałby się upominać. Różnimy się tutaj we wrażliwości. Myślę, że przed sądem będziemy dowodzić swoich racji. Natomiast walka z korupcją, który jest realnym problemem, rozumiem, że burzy w panu krew i niechęć wobec takich działań, ale było posunięciem słuszną, było to, było to działanie słuszne, uzasadnione i w sprawie pani Blidy, gdzie przecież prokuratorzy nie tylko stawiali zarzuty, ale później sąd skazał już wyrokiem prawomocnym inne osoby współpodejrzane, współoskarżone z panią Barbarą Blidą.
Całkiem odwrotnie.
To, że doszło do tragicznego zdarzenia, samobójstwa, to był to wynik tragicznej decyzji pani Barbary Blidy, jej uwikłań, jej środowiska politycznego, które moralnie odpowiada za to, że pozwoliła, by uwikłała się w relacje z ludźmi, którzy są spod ciemnej gwiazdy i popełniali przestępstwa. I później w wyniku tego pukał do niej prokurator, bo prawo za moich czasów, gdy byłem prokuratorem generalnym, było równe wobec wszystkich. Pan uważa i daje temu wyraz w swoich działaniach, by byli równi i równiejsi.
A nie, nie jesteśmy na sali oskarżeń, proszę mi dać szansę odpowiedzieć.
I na tym polega różnica filozofii postrzegania państwa pomiędzy nami.
No po pierwsze, pan wysłał tysiące niewinnych ludzi do więzienia i rzeczywiście kiedyś za to pan odpo odpowie wreszcie, ale nie za rządów Platformy, bo co do jednego możemy być pewni, różnica między Ziobrą, Tuskiem a Kaczyńskim jest tylko stopnia niezrozumienia rzeczywistości. Oni się w sposobie łączenia moralności i prawa, w sposobie represyjnego rozumienia charakteru wymiaru sprawiedliwości niczym nie różnią. Jeśli pan mówi, że po pierwsze my nie promujemy marihuany ani narkotyków, my uważamy, że sposób postępowania wobec ludzi, którzy Na przykład palą marihuanę, który pan zaproponował, czy pan kontynuował, sposób postępowania z ludźmi, którzy po piwie jadą na rowerze. Wie pan, że przez pana pięćdziesiąt tysięcy ludzi rocznie po jednym, po dwóch piwach trafia do więzienia, że w Krakowie, w pańskim rodzinnym mieście trudno jest przejść na rowerze przez rynek, bo natychmiast policjanci kogoś zapakują do pudła i pan się tym szczyci, że dwieście tysięcy ludzi za bezdurno pogorszyło tylko sobie jakość swojego funkcjonowania w życiu społecznym, trafiając z nieistotnych powodów do więzienia. To samo dotyczy karania niewinnych ludzi właśnie, czy młodych ludzi za niewielkie ilości marihuany. No, pan, mam nadzieję, że to nigdy nie spotka pańskiego syna, ale pan jest gotów właśnie doprowadzić do takiego absurdu, że człowiek z powodu tak ciężkich pana zdaniem wykroczeń, jak posiadanie dwóch czy trzech czy czterech gramów marihuany, trafia na kilka tygodni czy kilka miesięcy do więzienia. To w największym stopniu pokazuje, jak pan nie rozumie współczesnego świata i, i, i nie wyciąga pan wniosków z tego, z czego wyciągają wnioski ludzie na pana stanowiskach w wielu innych krajach, w których się odchodzi od penalizacji, od karania za posiadanie e, e, narkotyków. Natomiast jeżeli chodzi o e, e, właśnie to, te niesamowite łączenie zła i e, prawa, to jest coś, co, co, co w największym stopniu jest mi obce i co jest obce całej nowoczesnej Polsce, do której pan niestety nie należy.
Panie, panie, bardzo proszę.
Można odpowiedzieć, tak? Otóż to, co nas różni, to spojrzenie na rolę państwa i rolę też i polityków w państwie. Pan chce się upominać o tych, którzy często przemocą, brutalną przemocą realizują swoje prawa. Ja chcę się upominać o tych, którzy są pokrzywdzeni właśnie w wyniku takiej działalności. Moją rolą jako prokuratora generalnego było spowodować, aby w Polsce była realizowana w wymiarze sprawiedliwości zasada sprawiedliwości, że człowiek, który dopuszcza się brutalnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu, który brutalnie bije, gwałci, trafia do więzienia.
Ale co to ma wspólnego z jointem?
I w związku z tym, i w związku z tym takie działania podejmowałem, one przynosiły wyniki. Na przykład rozboje, bardzo poważne przestępstwa spadły o jedną trzecią, ale pana to nie obchodzi, bo zwykli ludzie, którzy padają ofiarami, zwykli ludzie, którzy padają ofiarami, ja panu nie przeszkadzam, jeśli pan pozwoli, bo odrobinę takiej kultury myślę, że możemy tutaj pokazać.
Nie, no to jest totalna manipulacja. To jest totalna manipulacja.
Otóż, widzi pan, mnie interesuje los zwykłych ludzi. Pan ma ochronę, pan jeździ drogim samochodem, ma pan komfort życia i pan się nie musi bać.
Nie mam ochrony.
Ale zwykli Polacy niestety, którzy żyją na osiedlach, często boją się przestępców, boją się chuligańskich czynów, boją się brutalnych napadów i padają ich ofiarami. I moją rolą jako ministra sprawiedliwości było zmienić ten stan rzeczy. I dlatego zdecydowanie rzeczywiście opowiadałem się za wsadzaniem do więzień, ale tych, którzy popełniają ciężkie przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu i ciężkie przestępstwa korupcyjne.
Ale wie pan co, muszę zaprotestować, no bo te, te, czy to jeśli, ale nie, no błagam, no pan nie może mówić dwa razy.
Tak jest. I trafiali, i za moich czasów tacy ludzie trafiali do zakładów karnych i dlatego spadła gwałtownie przestępczość.
No i po pierwsze, ale czy pan może dać szansę odpowiedzi?
Za czasów pana rządów, kiedy pan rządziła Platforma, a pan Pełnił bardzo ważną w niej rolę, wychodzili z, na wolność groźni przestępcy i w Polsce dziś przestępczość rośnie.
Pan poseł postawi kropkę i...
To jest efekt pana polityki, ale pana nie obchodzi los tych, którzy stają się pokrzywdzeni, którzy są ofiarami. Pan będzie myślał o ich sprawcach.
Znaczy, ludzi, którzy tak bardzo się otaczali ochroną jak Ziobro i Kaczyński, nie było w polskiej polityce po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ja nie mam żadnej ochrony.
Ale dlaczego pan wymyśla? Dlaczego pan wymyśla?
Ale ja nie mam żadnej ochrony.
Wie pan, no, no to, to
To wyście lubowali się w tych ogromnych kordonach borowców, z którymi przybywali się na konferencje czy na, posie na posiedzenia, e, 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 czy na konflikty partii.
słynne były pana wypowiedzi z pana ochroniarzem, z pana ochroniarzem, tak, więc...
Do tej pory, do tej pory, ale no, błagam, no mówi pan bardzo długo, potem pan nie pozwala skończyć żadnej myśli.
Okej, proszę bardzo.
Więc po pierwsze, ja nie mam żadnej ochrony. Bardzo często chodzę bez żadnej ochrony. Nie boję się ludzi w przeciwieństwie do pana. Mam odwagę spotkać się także z ludźmi, którzy zupełnie inaczej myślą, porozmawiać z nimi na ulicy. Nie chowam się właśnie za paragan, para, pa, paragrafami, kajdankami i przepisami, tylko staję często twarzą w twarz z człowiekiem, który zupełnie myśli inaczej niż ja. Po drugie, proszę pana, jeżeli chodzi o prokuraturę, która, którą pan tak upolitycznił, jak mało kto przed panem, znaczy może jeszcze Lech Kaczyński, to prokuratura, która za pana rządów podaje statystyki, w wyniku których się poprawia wykrywalność. No wie pan, to, to są ponure żarty. Jak wygląda kondycja psychiczna prokuratury, widzieliśmy kilka dni temu, kiedy prokuratura ta sama, zdemoralizowana, zniszczona przez takich ministrów jak pan i prokuratorów generalnych, wysługuje się obecnemu premierowi, aresztując człowieka, przeciwko któremu się prowadzi postępowanie
Mam propozycję, panowie. Yy,
Prokuratura...
w dniu debaty w Sejmie.
panie, panie pośle, nie panowie, mam propozycję. Yy, mam propozycję, wrócimy do tych spraw ogólnopolitycznych i, i do problemów wymiaru sprawiedliwości, natomiast
Tylko jedno słowo. Prokuratura została zdemoralizowana przez zmiany, które pan popierał o rozdzieleniu funkcji prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości, bo za moich czasów
To
panowie, panowie,
nie byłoby afery Amber Gold.
nie, to jest początek zmian.
Tak samo jak pan nie uniknąłby odpowiedzialności za pana fałszywe oświadczenie.
Były afery w pańskim rządzie.
Tak jest.
pa, panowie,
W tym sensie byłem polityczny, chciałem, aby wszyscy byli równi wobec prawa, również Janusz Palikot.
panowie, wrócimy, obiecuję, obiecuję, że wrócimy do tych wątków i do wymiaru sprawiedliwości, i, i, i do polityki, i nawet do Amber Gold.
Panu się to może nie podobać.
Natomiast y, pan poseł wspomniał już w odpowiedzi na pierwsze pytanie o, o narkotykach. Prezydent Kwaśniewski podpisał ustawę, która penalizuje posiadanie marihuany. Dzisiaj mówi, bardzo głośno mówi donośnie, to był błąd.
Panie redaktorze, myślę, że pan prezydent Kwaśniewski...
I, po, i podaje pan, i do, tak. tylko dokończę pytanie, i pan prezydent Kwaśniewski podaje statystyki, z których wynika i to rzeczywiście i, i statystyki, i, i badania ekspertów międzynarodowych organizacji medycznych, z których wynika, że, że alkohol czy, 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 czy nikotyna są dużo groźniejsze niż marihuana. Krótko mówiąc, zapalę sobie papierosa, popiję drinkiem i wszystko, jestem czysty, natomiast jeśli wezmę marihuanę, a jeszcze trzymam sobie w domu, no to mogą mnie zapuszkować. To jest okej?
O mądrości polityka myślę, że świadczy to, czy potrafi słuchać, czy potrafi korzystać z wiedzy i doświadczenia tych, którzy przekonali się, czy łagodna, liberalna polityka w stosunku do posiadania marihuany i innych narkotyków przyniosła efekty. Jeśli pan redaktor sięgnąłby do doświadczeń Holandii, która przecież słynęła przykładem liberalizacji wobec Posiadania narkotyków, to dowiedziałby się pan redaktor i wszyscy, że Holandia wycofuje się bardzo zdecydowanie z łagodnej polityki wobec narkotyków. I nawet nie dlatego, że tam jest więcej popełnionych przestępstw, że jest więcej, więcej demoralizacji rozbitych rodzin, problemów społecznych, ale dlatego, że Holendrzy obliczyli, że koszty, jakie muszą ponosić na skutki tej łagodnej polityki narkotykowej, która dopuszcza posiadanie marihuany, są tak wielkie, że ich na to nie stać. Szpitale psychiatryczne w, w Holandii pękają w szwach. Bardzo powiększyła się liczba osób chorych na schizofrenię. Nie wiem, czy pan redaktor wie, te same dane bardzo poważnych instytucji wskazują, że często używanie marihuany sześciokrotnie zwiększa prawdopodobieństwo choroby no, bardzo poważnej, jaką jest schizofrenia. Nie mówiąc o całym szeregu innych e, zaburzeń, które ta e, marihuana poprzez jej używanie powoduje. Więc dlaczego, dlaczego, dlaczego Holendrzy się wycofują?
Czyli pan konsekwentnie uważa, że to rozwiązanie było dobre?
Dlaczego Brytyjczycy, którzy też byli w pewnym momencie zwolennikami łagodnego traktowania, należą do tego archaicznego świata, który odrzuca pan Palikot i wprowadzają surowsze niż w Polsce konsekwencje, surowsze niż w Polsce konsekwencje, pozwoli pan, mianowicie zaostrzyli kary za posiadanie narkotyków do pięciu lat pozbawienia wolności.
A Czesi, a Portugalczycy, a Niemcy.
Dlaczego na Alasce, która w latach siedemdziesiątych eksperymentowała i wprowadziła, tak jest stan Stanów Zjednoczonych, jeśli ktoś nie wie, gdzie to jest, wprowadziła możliwość posiadania narkotyków, wycofano się, dlatego że stwierdzono empirycznie, że dwukrotnie wzrosła ilość osób używających marihuany, znacznie zwiększyły się patologie z tym związane i znacznie zwiększyła się
Gdzieś pod Biłgorajem.
Panie pośle,
liczba osób, które sięgały później po twarde narkotyki, które prowadzą wprost do śmierci.
I właśnie to sięganie po twarde narkotyki, no zaraz, ja mam, mam prawo odpowiedzieć, prawda?
teraz pan... A sekundę, pan... Nie, ma, ma pan prawo i, i pan odpowie, tylko ja bym bardzo chciał, żeby, żeby wstępem do, do pana odpowiedzi był krótki materiał. To jest wypowiedź chłopaka, który od paru miesięcy jest w ośrodku Monaru, yy, brał marihuanę, opowiada o skutkach tego. Zobaczmy.
Znaczy to było tak, miałem wtedy dwanaście lat i z kolegami starszymi na osiedlu pierwszy raz spróbowałem marihuany i, i tak to się zaczęło. Około półtora roku temu, kiedy budziłem się w nocy, żeby zapalić, codziennie, każdego dnia już to robiłem, rano, w południe, wieczorem. No i tak jak mówię, budziłem się nawet w nocy, żeby zapalić i już nie dawałem rady też. W sumie no to zacząłem od marihuany, a skończyłem na kokainie, mefedronie, mefedronie i przeważnie tylko yy, to później brałem, już marihuany nie paliłem, tylko brałem cięższe narkotyki. To jest okłamywanie siebie, że ty nie jest się uzależnionym, nie uzależnia, a tak naprawdę jest inaczej. Mam dziewiętnaście lat, no i żałuję wszystkiego, że zacząłem brać narkotyki.
No i to właśnie tacy ludzie jak Zbigniew Ziobro doprowadzili do nieszczęścia tego człowieka.
Co pan na to?
Bo gdyby było normalnie, tak jak my proponujemy, zaraz, sekundę, gdyby było normalnie tak jak my proponujemy, to taki człowiek nigdy by nie musiał chodzić do mafii, żeby kupić marihuanę.
Ale pan Ziobro nie kazał mu brać.
To tacy ludzie jak Zbigniew Ziobro napędzają kabzę gangsterom w Polsce, bo oni powodują, że idzie pan najpierw po marihuanę, a potem pan tam dostaje amfetaminę i heroinę.
Nie, ale on nie.
Tak, Tusk, Kaczyński, Ziobro działają na rzecz mafii e, e, narkotykowej w Polsce.
On mówi, ten, ten młody, ten młody człowiek mówił...
I jeżeli chcemy przerwać, panie redaktorze, ten kontakt między gangsterami a konsumpcją, to musimy doprowadzić, że coś takiego, co właśnie prowadzi do znacznie mniejszych skutków niż alkohol i papierosy, jest normalnie dostępny, bo wtedy ta marihuana nie jest nasączona innymi środkami uzależniającymi, jak to robią dzisiaj gangsterzy, bo przy okazji nie proponuje się innego rodzaju środków.
Mhm.
Na tym polega ta inicjatywa, na którą poszły Czechy, Portugalia, Niemcy, wiele innych krajów.
Już pan?
Pan podaje dwa przykłady. Przykłady zresztą, które pan bardzo tendencyjnie interpretuje, bo kłamstwem było to, że Holandia się wycofuje. Niektóre miasta, niektóre gminy, ale niech pan nie przerywa, niektóre gminy w Holandii się wycofują.
Co pan opowiada? Jeszcze wczoraj jeden z polityków...
Przede wszystkim ze względu na ogromną liczbę emigrantów, którzy tam e, e, łamią miejscowe prawa, a nie z powodu tego, że to w samych Holandrów zmieni...
Pan nie wie, co pan mówi. Proszę sięgnąć do danych, są dostępne w internecie również, więc proszę nie
A no ale błagam, niech pan, rozumiem, że panu jest ciężko przyjąć
Ale sekundę.
manipulować.
inny punkt widzenia. Niech pan się...
Panie pośle, panie pośle, bo pan postawił posłowi Ziobrze poważny zarzut wspierania mafii.
No oczywiście, bo jeżeli się toleruje nielegalny handel marihuaną, to wspiera się mafię w Polsce.
No myślę, że to jest wiarygodność. To jest wiarygodność pana Palikota właśnie.
To, to jest pana odpowiedzialność moralna.
Po tym zwłaszcza materiale, który widzieliśmy przejętym dramacie młodego człowieka, który poszedł drogą, którą popularyzuje pan Palikot.
Nic podobnego.
I to, co robi, to, co widzimy wszyscy, każdy może to ocenić.
Nie przerywajmy.
Zachowanie pana Palikota na przestrzeni ostatniego czasu w Sejmie, zamiast zajmować się szukaniem pracy dla młodych ludzi, którzy nie mają tej pracy, wyjeżdżają do takich krajów jak Holandia szukać tej pracy, to pan Palikot zajmuje się głównie w Sejmie tym, żeby zalegalizować narkotyki, aby to była droga do śmierci, jak tego młodego człowieka, który to zostało pokazane. To pan jest reprezentantem interesów mafii, tych wszystkich grup, które chcą, tak, jeśli patrząc w takich kategoriach, w takich kategoriach pańskich słów używając, hmm.
Ja? My chcemy ich pozbawić tych dochodów.
którzy chcą, żeby legalizować posiadanie w Polsce narkotyków, bo to tylko rozszerza dostęp do narkotyków również twardych. Odwołam się do słów jednego cytatu człowieka, który pana zdaniem, jedno słowo, jest też w takim razie reprezentantem mafii.
Ale...
Ten człowiek powiedział, legalizacja marihuany byłaby ogromnym złem.
Pozwólmy skończyć.
Około dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt procent osób, które są obecnie, się obecnie leczą, zaczynało od trawki. Świętej pamięci Marek Kotański, Monar. Otóż to jest człowiek, który reprezentuje w takim razie mafię, tak jak ja.
I jedno tylko pytanie. Niech pan mi odpowie na jedno pytanie. Jak, na czym to ma polegać?
On, on mówi to samo, co mówię ja i co mówią sens
Na czym to ma polegać, że, że jeżeli państwo będzie kontrolowało sprzedaż marihuany tak jak papierosów, to na czym będzie polegał zarobek mafii? Proszę mi to wytłumaczyć.
na tym, że dostęp do narkotyków powoduje szerszy też dostęp i zapotrzebowanie na twarde narkotyki.
Nie dzisiaj,
Panie pośle, panowie,
Twarde
dzisiaj.
panie pośle,
narkotyki, wszędzie tak było.
W tym meto- w
panie pośle,
Pan o tym
tej metodzie.
yy,
doskonale wie, na to wskazują badania i
Nie, to pan
panie,
doświadczenie Holandii między innymi.
doskonale wie.
pa, pan, panowie, sekundę, yy, bo mamy, o, mamy nawet mikrofon, który działa.
Absolutnie nie.
Yy, mamy przedstawiciela ruchu Młody Człowiek, yy, Inicjatywa Wolne Konopie.
A może pan by chciał zadać, bo utrudniłem panu Palikotowi zadanie, pokazując materiał z młodym człowiekiem. Może pan...
Jak najbardziej. Ja jestem również użytkownikiem konopi, zakazanej konopi indyjskiej w Polsce i słuchając to jeszcze abstrahując do teorii przejścia, którą pan lansuje.
Trzyma pan to w domu?
E, tak, trzymam to w domu, owszem.
To pan uważa.
Uważam bardzo. E, w każdym razie, e, słuchając wypowiedzi tego młodego chłopaka, można wywnioskować, że on opowiada o nikotynie. Tak, nie znam też palaczy, którzy budzą się w nocy, którzy mają z tym problemy, którzy muszą palić. E, szczęście dla tego młodego człowieka, że trafił do ośrodka monarowskiego, a nie do zakładu karnego, gdzie jego życie skończyłoby się praktycznie i być może to właśnie doprowadziłoby do jego śmierci. Bardzo szybko. Proszę się ustosunkować do tego, dlaczego osiem na dziesięć złotówek wydajemy na ściganie i czy to jest jedyna metoda na to i czy ustawa o przeciwdziałaniu naprawdę przeciwdziała narkomanii. Proszę pana, to pan, to pan serwuje młodym ludziom tragiczny los i jeszcze do, odniosę się do tego, bo ja rozmawiałem z merem Holandii, burmistrzem miasta Amsterdam, znaczy merem, merem Amsterdamu i on mi powiedział, że potworny problem, jaki mają, dlaczego się wycofują, to to, że to pan wysłał młodych Polaków do Amsterdamu, dlatego że tutaj mogą ich wsadzić do więzienia.
Dziękuję. Nie, to już... Nie, to dziękuję, bo... Dobra.
Widzę, że idzie pan...
Pozwólmy odpowiedzieć panu ministrowi.
Cóż, myślę, że tutaj kolega idzie w ślady swojego mistrza. Ja wysłałem młodych Polaków do więzień, do Amsterdamu. To, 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 daje, to daje do myślenia. Fakty są takie. Rozmawiałem z jednym z polityków holenderskich, który przesłał mi zresztą wczoraj internetem dane, które wskazują, że Holandia wprowadza bardzo restrykcyjne rozwiązania, jeśli chodzi o walkę z narkotykami, dlatego że liberalizacja całkowicie zawiodła i tam wśród partii po lewej i po prawej stronie nie ma już tych, które promują narkotyki, tylko są te, które dyskutują, co zrobić, aby wprowadzić rozwiązania, które te narkotyki wycofają z życia publicznego Holandii.
Mhm.
Niestety, wbrew temu, co pan mówił, teoria przejścia jest teorią naukową, która znajduje potwierdzenie w licznych badaniach. Mianowicie jest tak, co mówił tutaj też i co ze swoim cytatem, którego przywołałem świętej pamięci Kotański, że ogromna większość ludzi, która sięga później po twarde narkotyki, wchodzi w tą kulturę narkotyczną poprzez zażycie czy zapalenie tego pierwszego skręta. Co więcej, co więcej, raport, o który, do którego powołuje się tutaj pan Palikot i również kolega Światowej Organizacji Zdrowia, wskazuje w rozdziale czwartym, że osoby, które mają kontakt z, z marihuaną, w dwudziestu procentach uzależniają się, a te, które często używają tego narkotyku, uzależniają się w pięćdziesięciu procentach. Więc trzeba patrzeć na tą sprawę od tej strony. Jeśli chodzi o koszty, no to koszty leczenia w Holandii, Holandia jest dużo bogatsza od nas, są tak wielkie, że oni cofają się w kierunku penalizacji. Brytyjczycy i inne kraje pokazują drogę, którą my powinniśmy iść, a nie cofać się. Więc jednym słowem, jeżeli jest tak, że e, badania na przykład australijskie dowiodły, iż trzydzieści procent młodych ludzi mówi, że dlatego nie sięga po narkotyki, po marihuanę, ponieważ ona jest nielegalna, a byłaby gotowa sięgać po nią, gdyby była legalna, to oznacza, że legalizacja marihuany spowoduje ogromne problemy społeczne, jakie będą z tego wynikać.
Mogę do tej sprawy?
Pozwólmy.
Spowoduje wzrost schizofrenii, paranoi, rozmaitych problemów, które rodzi marihuana i wzrost twardych, twardych narkotyków.
Ile lat w Polsce, panie prokuratorze, ile lat w Polsce obowiązują przepisy o karaniu za posiadanie niewielkich ilości marihuany? Ile lat? Przynajmniej dziesięć lat. Czy w tym czasie spadła konsumpcja marihuany, czy wzrosła mimo tych represyjnych przepisów? Czy nie ma pan po prostu dowodu z rzeczywistości, że ten sposób postępowania tylko zwiększa konsumpcję, a nie zmniejsza w Polsce i wszędzie na świecie? Właśnie tam, gdzie doprowadzono do sytuacji, w której tak jak w Czechach, w Portugalii, w innych krajach zalegalizowano, można posiadać na własne potrzeby dwa czy trzy krzaki, doprowadzono do sytuacji, w której właśnie ta konsumpcja jest unormowana i ludzie mniej przechodzą na twarde narkotyki. Żeby była jasność, bo pan, bo pan cały czas, bo prawdziwe tak, ale za sekundę, pan cały...
Ale pan podaje nieprawdziwe dane. Pan podaje nieprawdziwe dane. Warto sięgnąć do Holandii. Jest dokładnie odwrotnie niż pan mówi.
W Polsce osiemdziesiąt tysięcy wypadków jest spowodowane po alkoholu, jak pan wie, samochodowych. siedemdziesiąt osiem procent gwałtów spowodowane jest po alkoholu. pięćdziesiąt kilka innych przestępstw w ogóle w Polsce spowodowanych jest po alkoholu. Po marihuanie w Polsce jest zero przestępstw spowodowanych.
Wie pan, akurat, akurat, akurat mówi pan prawdę.
Taka jest dzisiaj rzeczywistość.
Dowolnie pan, dowolnie żongluje pan danymi. Z badań przecież jednoznacznie wynika, że marihuana zaburza percepcję i jest jednym z powodów, które mogą prowadzić, które mogą
Nie bardziej niż polityka.
Panowie,
prowadzić do wypadków drogowych między innymi, ale wie pan, pan proponuje takie oto rozumowanie, że alkohol jest zły, jeszcze możemy się zgodzić jego nadużywanie, to znaczy, że zastosujmy coś jeszcze równie złego, jakim jest, albo prawie tak samo złego jak pana opinii, jak marihuana.
Nie.
Jeżeli ktoś chory na żółtaczkę, to niech jeszcze zachoruje w takim razie na e, gruźlicę.
Nie.
Otóż to jest droga, która idzie donikąd.
Zakazy nic nie dadzą.
Niech pan proponuje młodym ludziom pracę, niech pan proponuje politykę prorodzinną, by mogli bezpiecznie rodzić dzieci, a nie narkotyki dla nich.
Proponujemy to, oczywiście, to jest co innego.
panowie,
My,
To jest droga donikąd.
panowie,
my nie
Pan
panowie, panowie,
proponujemy narkotyków, no protestuję,
marnuje czas w Sejmie i
panowie, bo chciałbym dotrzymać słowa.
błagam.
promuje śmierć.
Proponujemy życie, pracę i
Chciałbym pan...
Promuje pan śmierć.
życie.
Panowie, chci, chciałem...
Odbiera pan marzenia młodym ludziom.
Panowie, chcę do... do, do... Kochani, kochani, chcę
Śmiech pana zabije.
No, to jest śmiech pana kolegów z ruchu Palikota.
dotrzymać, chcę dotrzymać obietnicy, chcę dotrzymać obietnicy, bo obiecy, obiecywałem panom państwu przede wszystkim, że, że wrócę do spraw ogólnych.
Nie, to...
Zastanawiam się, co, co panów łączy. Ta kwestia, którą omawialiśmy, czy panowie omawiali przed sekundą, na pewno nie. Czy większym problemem dla Polski jest dziś Jarosław Kaczyński czy Donald Tusk?
Dla mnie między Donaldem Tuskiem, Jarosławem Kaczyńskim a Zbigniewem Ziobro różnica jest minimalna i dotyczy niuansów. To są po, y, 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 Tusk...
Tak, mi, tak minimalna, że mówił pan Arkadiuszu do szefa klubu Solidarnej Polski, obalmy razem Tuska, tak?
Tak, dlaczego? Dlaczego, że Donald Tusk, który mówi, chcecie zalegalizować marihuanę.
A czy, czy za chwilę pan powie, Zbyszku, zróbmy to, obalmy Tuska, tak?
Nie, to był oczywiście znów żart z powiedzenia Jarosława Kaczyńskiego, zresztą skierowanego do, do e, e, pana posła Ziobry.
Okej.
E, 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 Tusk. Chemizacja pedofilii, kastracja chemiczna pedofilii. Chcecie mieć legalną marihuanę, zmieńcie sobie premiera. Stosunek do in vitro, do związków partnerskich. Czym się on różni od Zbigniewa Ziobry? Ja sobie mogę równie dobrze wyobrazić, że Gowina zastąpi Ziobro w rządzie Donalda Tuska. Będzie mniej więcej taka sama polityka. Dla mnie to są trzej politycy tkwiący w dziewiętnastowiecznym pojmowaniu świata.
To długo pan musiał być w Platformie, żeby dojść do tego wniosku.
No, byłem pięć lat. Tyle mi wystarczyło, Trochę krócej niż <laughs> pan minister u Kaczyńskiego, żeby rozpocząć własną drogę polityczną. Przez wiele lat, jak wielu ludzi w Polsce, łudziłem się, że Tusk to jest coś innego. To jest przedstawiciel Polski staroświeckiej, Polski właśnie konserwatywnej, tradycyjnej, Polski, w której właśnie ma, duży wpływ ma Kościół, w której zamiast ekonomii, nauki o zdrowiu, o informatyki proponuje się religię.
Pols, polski, polski, panie, pa, polski panie, panie pośle, która, czy, czy się komuś podoba, czy nie, to z pokorą trzeba stwierdzić, dzisiaj ma zdecydowanie większe poparcie wyborców niż inne.
To się okaże, jak będą wybory, bo sondaże, jak pan wie, badają zupełnie coś innego niż realne poparcie wyborcze. Ale w każdym bądź razie te różnice między Kaczyńskim, Ziobrą a Tuskiem są dzisiaj minimalne. To jest jedno z największych oszustw ostatnich kilku lat.
Solidarna Polska powstała między innymi po to, aby pan Palikot nie mógł nigdy dotrzeć do władzy. Jeszcze byłaby najgorsza perspektywa, jaka mogłaby Polskę spotkać. E, nawet gorsza, gorsza niż Donald, gorsza niż Donald Tusk, do tego jestem przekonany.
Ale czy czekali, szukaliście poparcia ruchu Palikota dla, dla wniosku o komisję śledczą?
Natomiast, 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 wyjaśnię też to. Natomiast jest jeszcze gorsza perspektywa wspólnej koalicji Palikota i Donalda Tuska.
Czego nic nie będzie. A.
Dlaczego ona jest całkiem prawdopodobna? Bo wtedy, kiedy Donald Tusk ma realny problem, zawsze może liczyć na wsparcie pana Palikota.
Kiedy tak było? Raz.
Przykładem jest fundamentalne głosowanie w sprawach reformy emerytalnej, gdzie pan poseł Palikot opowiadał się wbrew swoim socjalnym w tej chwili deklaracjom i wrażliwości po stronie rządowego kapitalizmu, który skazuje ludzi na to, że nie będą posiadali emerytury na stare lata i na pracę do, dożywotnią, do śmierci.
W zamian za co?
Natomiast wtedy Donald Tusk może na pana liczyć. Te rządy wspólne pana posła Palikota, który nie ma tak naprawdę poglądów poza walką z Kościołem i promowaniem narkotyków, o, i Donalda Tuska było, byłoby, to byłoby największe nieszczęście dla Polski.
I odwołaniem Donalda Tuska.
Panie, panie pośle,
Dlatego jest Solidarna Polska, by w przyszłości na prawicy była zdolność koalicyjna i kiedyś expose lidera opozycji mogło się odbyć nie w lokalu partyjnym, ale w gmachu Sejmu, gdzie jest miejsce na expose.
a propos, a propos lidera ekspozy...
To się śni Kaczyńskiemu po nocach.
A propos, a propos, a propos tamtego lidera opozycji, który, który, który wygłasza swoje expose w lokalu partyjnym, czy, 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 czy jak usłyszał pan z ust rzecznika PiSu, że ta czwarta R P to jest okej, tylko bez Ziobry, to pomyślał pan, że przykro się panu zrobiło, czy pomyślał pan, że to, że to w sumie prezent, bo jest pan w stanie od tego bagażu się uwolnić?
No cóż, <clears throat> pamiętam czasy, kiedy Jarosław Kaczyński przez nie tak krótki czas mówił coś zgoła innego, ale będąc, byłem odpowiednio długo też rzecz, rzecz jasna w PiSie, że wiem, iż pan rzecznik PiSu, Adam Hoffman, mówi te słowa po konsultacji i za poleceniem, zgodą pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. To jest polityka, niestety ona przybiera czasami taki charakter. Jarosław Kaczyński w ten sposób, rozumiem, chce się odciąć od dokonań rządu Prawa i Sprawiedliwości w walce z przestępczością i korupcją, bo wszystkie te działania przecież ja koordynowałem.
Chce się odciąć, bo?
No bo skoro mówi, że Ziobro był problemem i obciążeniem tego rządu. Ja przypomnę i myślę, że warto o tym też pamiętać, że po dwóch latach naszej koalicji Został przeprowadzony sondaż C B O S-u, z którego wynikało bynajmniej nie to, że Jarosław Kaczyński jest najbardziej popularnym politykiem PiSu, a ja największym obciążeniem, ale raczej coś odwrotnego. Ale ja podchodzę z pewną tolerancją i zrozumieniem wobec Jarosława Kaczyńskiego, który jest w trudnej sytuacji, stara się szukać jakichś argumentów, aby postawić, postawić drogę i tamę Solidarnej Polski, która idzie do przodu.
Chciałby pan być takiej trudnej jak on. Kończymy, panowie.
Akurat tu się, tu się akurat zgodzę. Jarosław Kaczyński bez Zbigniewa Ziobry to truchło polityczne. To nie ulega najmniejszej wątpliwości, ale powiem panu jedną rzecz, zasadniczą i podstawową. Y, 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 Poparliśmy rząd Donalda Tuska w reformie sześćdziesiąt siedem, wiedząc, jak ona jest ułomna i kaleka, ponieważ zwaloryzował progi dla najuboższych i zafundował fundusz żłobkowy.
I kończymy w tym punkcie.
Warto było z tego powodu to zrobić.
To są pseudoprojekty, a tak naprawdę Donald Tusk i, i Janusz Palikot to naprawdę, to naprawdę mają się dobrze ze sobą razem wtedy, kiedy chodzi o duże sprawy.
Nie, to są realna pomoc dla ludzi. siedemdziesiąt złotych więcej. My składamy wniosek o odwołanie go.
Rozgrywalibyście Polskę i Polaków tak, że naprawdę marnie by Polacy na ma marihuana, później byłby
Jeśli ktoś pokona kiedyś Tuska, to ruch Palikota.
Panowie, tak czy owak,
haszysz, a potem kokaina, zamiast pracy, zamiast pracy,
A potem kadzidło i krzyż. <laughs>
tak, tak czy owak,
zamiast pracy i likwidacja
To lepsze niż
tak czy
kościołów.
kadzidło i krzyż.
owak, panowie Palikot z panem Ziobrą ze sobą rozmawiają, to też jest jakiś mini przełom w naszej tak. polityce. Na początek sezonu nic złego się nie stało. Janusz Palikot, Zbigniew Ziobro, bardzo panom dziękuję. A za chwilę Amber Gold i rozmowa z politykami o tym, co się zdarzyło i zdarzyć może. To już za chwilę. Dziękuję.
Czy mamy ograniczać możliwości?